Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Nocna Zmora i chciałbym na samym początku podziękować wam za to, że jesteście i wbiliście już ponad setkę subskrypcji. Miałeś zły sen? Obudziłeś się, twoja koszulka jest poszarpana, wstajesz, widzisz ślady błota i liście prowadzące do twojego łóżka, a na rękach i nogach nowe, krwawe zadrapania i strzępy futra pod poduszką? Nie przejmuj się, to nic takiego. W końcu nadal żyjesz. Ale co do cholery robi na drzwiach skóra jelenia? Nie zastanawiaj się zbyt długo. Usiądź i posłuchaj, panie wilkołaku. Dziś opowiem o zmiennokształtnych teriantropach. Zapraszam do oglądania. Teriantropia to zdolność człowieka do przemiany w zwierzę. Najbardziej znaną formą jest likantropia, czyli wilkołactwo, ale wszyscy wiecie, że jest to przemiana człowieka w wilka. Oprócz tej najbardziej popularnej zdolności do przemiany, istnieją też inne jej formy. W Grecji można także usłyszeć o kynantropii, czyli przemianie człowieka w psa. Umiejętność likantropii to przemiany w zwierzęta zależna od regionu świata. W Indiach i na wyspach azjatyckich najczęściej jest to przemiana w tygrysa, która jest dziedziczna, ale w tamtych wierzeniach mówi się głównie o tym, że mają oni atakować ludzi w zemście, a nie z głodu czy pragnienia krwi. W krajach Europy Północnej, czyli państw będących kiedyś pod wpływem religii nordyckich, mowa jest o sławnych berserkach, którzy w szale bitewnym mieli przemieniać się w niedźwiedzie i kłaść na ziemię jednym uderzeniem wszystkich swoich wrogów. W Japonii i części Chin utarło się przekonanie o przemianie ludzi w lisy, które w ich kulturze mają mieć zdolność przybierania dowolnej postaci. Z kolei w Afryce mówi się o przemianach ludzi w lamparty, hieny i jaguary, a rzadziej w lwy. W rejonie Abisynii moc taką przypisuje się jednemu z mieszkających tam plemion. W Ameryce Północnej dawniej opowiadano o ludziach kojotach, ale obecnie popularniejsze mają być tam wilkołaki. Chociaż do teraz można usłyszeć także o skinwalkerach i nagualach. Ci drudzy mają mieć zdolność przemiany w osły, psy, pumy, a nawet w indyki. Swoją drogą ciekawe, czy próbowałyby nas zabulgotać na śmierć. Skinwalkerzy do przemiany potrzebują skóry zwierzęcia, którego formę chcą przybrać. A najbardziej znanym miejscem spotykania tych istot ma być rancho skinwalkerów w stanie Utah w U S A.
Ale wróćmy do naszych przodków. Pierwsza wzmianka o ludziach wilkach to zapis Herodota, który pisał o ludziach zwanych Neurami, zamieszkujących Wyżynę Podolską do rzeczy Dniestru, Bohu i środkowej Prypeci, czyli najprawdopodobniej prasłowian. Ludzie ci mieli mieć zdolność do przemiany w wilki. Jest to prawdopodobnie przodkowie Słowian, mieli posiadać umiejętność likantropii. W Polsce po raz pierwszy opisano wilkołaka dopiero w szesnastym wieku. Miało to miejsce na Mazurach, gdzie pojmano mężczyznę o bardzo owłosionym ciele i o dzikim wyrazie twarzy. Mężczyzna sam twierdził, że jest wilkołakiem i przemienia się dwa razy do roku, w noc Świętego Jana i w noc Bożego Narodzenia. A więc zabrano, ustawiono przy nim strażę i czekano na przemianę, jednak do tej nie doszło. Tak samo jak i w przypadku wąpierzy, dziwny, odbiegający od normy wygląd bywał pretekstem do podejrzewania o konszachty ze złym. W przypadku likantropów miało być to głównie nadmierne owłosienie, czyli choroba zwana hipertrichozą. Choroba objawiała się obfitym owłosieniem całego ciała, a w zaawansowanych stadiach tej choroby przerostem dziąseł, podwójnym rzędem zębów, szerokim płaskim nosem i dużą głową. Przyznajcie, że posiadacz tych cech musiał wyglądać nieco niepokojąco dla ówczesnych ludzi. Wilkołak zwykle mógł powrócić do swojej ludzkiej postaci za dnia. Przemiana miała następować w czasie pełni księżyca lub w wyniku silnych negatywnych emocji. Klątwę czy zdolność przemiany zwykle łączono z używaniem czarnej magii. Przemienionego miał cechować głód i pragnienie ludzkiej krwi. Przeklęty potrafił w szale zabić człowieka, z którym w swojej ludzkiej postaci nie miał żadnej zwady. Likantropowie nie zawsze byli zmuszeni do jedzenia ludzkiego mięsa czy picia ludzkiej krwi. Zwykle wystarczało im mięso zwierząt czy ich krew. Ze spotkań z tymi istotami raczej nie wychodziło się cało. Jednak ocalały, którego krew połączyła się ze śliną bestii, mogła otrzymać ten nietypowy dar. Oczywiście pierwsze przemiany miały być niezwykle nieprzyjemne i bolesne. Wilkołaki mają niezwykłą zdolność regeneracyjną, a jedynym sposobem na zadanie im poważnych obrażeń ma być srebro. Niektóre z nich można było pokonać, pozbawiając je świeżej krwi lub mięsa w czasie pełni. Innym zaś sposobem miało być zabicie czarnoksiężnika, który rzucił na przeklętego klątwę, czy zabicie wilkołaka, któremu zawdzięczamy przemianę. Na Białej Rusi mówiono o tym, że jeśli rzucimy w wilkołaka widłami, ten natychmiast ma przybrać postać człowieka.
Na Podlasiu można usłyszeć historię o wiedźmie przemieniającej się w wilka. Jednak mimo swojej krwiożerczej natury nie wszystkie wilkołaki były złe. Część z nich miała zostać po prostu przeklęta. Uciekali oni do lasu i tam zostawali w postaci wilka, aby nie krzywdzić ludzi, w tym swoich najbliższych. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale istnieje także rasa kotów przypominająca wilkołaki, której nazwa wzięła się właśnie od nazwy likantropów, czyli rasa kotów lykoi. A wy znacie jeszcze jakieś ciekawostki o wilkołactwie? Podzielcie się tym w komentarzu. Ostatnią zagadkę, w której chodziło o Babę Jagę, najszybciej rozwiązał kanał Niecodzienne Zjawiska. A dziś kolejna zagadka. Losu swego nie wybrała, choć to jest istotka mała. Matkę pożreć chce od środka, biadę temu, kto ją spotka. Dwie jej dusze mają moc, z grobu wyjdzie jak co noc.